Cześć, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Tym razem jestem w Nadarzynie na targach Caravan Show na stoisku firmy Chausson. Trafiłem tutaj za sprawą Bartka, który zaraził mnie miłością do kamperów, który sprawił, że mogłem pojechać na wspaniały wyjazd, tygodniowy wyjazd do Austrii, gdzie mogłem spędzić bardzo aktywny tydzień właśnie podróżując i śpiąc w kamperze. Spotkałem się także z właścicielem firmy Transa M, która dystrybuuje markę Chausson na rynku polskim, z Szymonem, który razem z Bartkiem opowiedzieli mi i utwierdzili mnie w tym, że można pojechać kamperem na narty. Zapraszam na tego vloga. Cześć, witajcie serdecznie. Jak pewnie znacie z moich odcinków wcześniejszych, e, ostatnio spędziłem dużo czasu jeżdżąc po Austrii e, kamperem. Jeździłem kamperem marki Chausson, a sprawcą tego całego zamieszania je, był Bartek, który mnie namówił do tego, żebym wybrał się w Alpy kamperem, e, który sprawił, że kampery zaczęły mi się podobać. I właśnie dzisiaj, korzystając z tego, że jestem na targach w, w Nadarzynie, w Nadarzynie, mam przyjemność być w kamperze Chausson sześćset czterdzieści, fantastycznym modele, modelu, w którym być może kiedyś będę jeździł sam osobiście, jako własnym, na, na narty, na aktywny wypoczynek. Ale zanim do tego przejdę, to bardzo Was zapraszam na rozmowę z Szymonem, właścicielem, właścicielem firmy Trans M, e, która sprzedaje te piękne kampery, i oczywiście z Bartkiem, który to Bartek jest sprawcą tego całego zamieszania.
Cześć, witam. Cześć.
Na początek chciałbym zadać pytanie takie, jako że już sprawdziłem, że takim kamperem fantastycznie można spędzić aktywnie czas, ale co w zimie? Czy takim kamperem można pojechać na narty w zimie, kiedy pada, kiedy wieje, kiedy jest mroźno?
Jak najbardziej kampera możemy użytkować przez cały rok, o czym dużo klientów nie wie. Sezon nie zaczyna się wcale w kwietniu, nie kończy się we wrześniu czy październiku, trwa cały rok. O co tutaj chodzi? Kamper jest przystosowany jak najbardziej do całosezonowego e, uprawiania karawaningu. E, co, co mamy, można powiedzieć, w przypadku naszych marek, czyli marki Chausson, marki Ranger czy Autostar. Chodzi głównie o przekroje ścian bocznych, podłogi czy też sufitu, które zapewniają nam docieplenie wnętrza oraz wszelkiego rodzaju pakiety zimowe. W przypadku marki Chausson, w której akurat się znajdujemy, jest to pakiet Arctic. Co nam ten pakiet daje? Mamy podgrzewaną podłogę z dwustu trzydziestu woltów, mamy podgrzewany zbiornik szarej wody z dwunastu woltów, z ciepłego powietrza i mamy maty termiczne na szoferkę, czyli jest to rodzaj docieplenia szoferki, żeby zlikwidować mostki termiczne, które właśnie w szoferce występują.
Szymon, okej, opowiedziałeś o wyposażeniu y, samochodu, co samochód powinien mieć, ale tak dla y, przeciętnego śmiertelnika, dla użytkownika, jak to wygląda?
Tak. Mhm.
Czy w tym samochodzie jest po prostu ciepło w zimie? Czy y, nie, nie muszę się obawiać, że jeżeli na zewnątrz będzie trzaskający mróz, że w środku będę miał zimno? Co się, co na przykład się dzieje w, w tym momencie, jeżeli jest noc, na, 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 na zewnątrz jest minus dwadzieścia stopni, a ja jestem w środku. Jak, jak to wygląda i jakie mamy zabezpieczenia przed tym, żeby nie zmarznąć w nocy?
Mhm. Przede wszystkim zacznijmy od tego, jak kamper jest ogrzewany. Kamper może być ogrzewany dwojako, albo z gazu, albo z oleju napędowego. W przypadku marki Chausson jest to olej napędowy, więc duża zaleta w przypadku zimy, bowiem nie martwimy się o wymianę butli gazowych. Butla gazowa, miejmy taką świadomość, jedenastokilowa, więc całkiem spora, wystarcza na około dwa trzy dni w przypadku temperatur ujemnych minus dziesięć, minus piętnaście. Jaki pojawia się problem? Jedziemy sobie do Austrii, mamy polską butlę, nie wymienimy jej ze względu na inny rodzaj złącza. Natomiast w przypadku oleju napędowego tankujemy sobie do pełna, wiadomo, paliwo wszędzie jest takie samo, więc tylko następuje zużycie, jest to gdzieś w granicach liczby trzech czterech litrów na, na dobę.
trzy cztery litry na dobę, tak?
Tak, trzy cztery litry na dobę przy takiej kubaturze samochodu sześć i pół, siedem metrów.
O, faktycznie.
Nie martwimy się o to, że paliwa nam na przykład braknie i zupełnie nam ogrzewanie wyssa te paliwo, bo też istnieje zabezpieczenie, czyli do jednej czwartej wysysa paliwo, później już występuje błąd urządzenia, musimy dotankować.
Aha, czyli powiedzmy w takiej ekstremalnej sytuacji możemy w nocy zmarznąć, jeżeli byśmy nie, nie, nie pamiętali o tym, że nie zatankowaliśmy zbiornika.
Tak. Dokładnie tak.
Ale zawsze można po prostu odpalić samochód, pojechać na stację benzynową, zatankować i nie ma problemu.
Tak, tak, tak.
Także to, to już jest kwestia jak gdyby użytkownika, żeby o to zadbał.
Jak najbardziej. Dlatego zawsze mówię klientom, słuchajcie, przyjeżdżacie na miejsce, tankujemy do pełna i stacjonujemy specja- spokojnie przez ileś tam dni. W przypadku Forda Transita mamy zbiornik paliwa sześćdziesiąt litrów, trzy cztery litry, łatwo policzyć, na ile dni nam wystarczy. No więc raczej nie stoimy w jednym miejscu więcej jak dwa tygodnie. Przeważnie to są wyjazdy pięcio-, sześcio-, siedmiodniowe, nie więcej. Więc jeden zbiornik na taki wyjazd wystarczy.
Okej, wszystko w porządku, jest mi ciepło, jest fajnie, ale teraz tak, zaczynam korzystać z kuchni, zaczynam korzystać z toalety, zaczynam korzystać z prysznica.
Tak.
Co się z tym dzieje? Na zewnątrz jest zimno, siarczysty mróz.
Dokładnie. Nie ma problemu z urządzeniami, które znajdują się w środku. Ogrzewamy środek, zbiornik czystej wody znajduje się w środku, nie ma problemu, nic nam nie zamarznie, ale pamiętajmy o szarej wodzie. Ona spływa nam pod samochód. Pod samochodem znajduje się zbiornik, który zazwyczaj oscyluje wokół stu litrów. No więc jak do niego spłynie ta woda, jak będzie temperatura minus dziesięć stopni, no to wiadomo, że woda nam prędzej czy później zamarznie i wręcz może rozsadzić ten zbiornik. No stąd tutaj odpowiedź marki Chausson. Montujemy dodatkową osłonę na zbiornik szarej wody. Wówczas ciepłe powietrze jest wtłaczane między zbiornik a osłonę, więc tworzy nam się taka poduszka ciepłego powietrza. Dodatkowo jeszcze jest wdrożona dwunastowoltowa grzałka, więc mamy system dogrzewający i nie martwimy się już wtedy o nic.
Rozumiem. A jak wygl- wygląda jeszcze kwestia na przykład wynoszenia kasety, opróżniania kasety.
Mhm.
Czy z tym nie ma w zimie problemów? Ja jestem kompletnym, Szymon, ja jestem kompletnym laikiem i ja używałem kampera raz w życiu dzięki i, i to latem.
Wszystko... Oczywiście, rozumiem. Tak. Latem. Nie zimą.
Może dobrze, bo miałem to pierwsze przetarcie, teraz chcę pojechać zimą. I właśnie pytania takie, czego się mam spodziewać, na, na co mam zwrócić uwagę.
Mhm. Wszystko powiedziałbym tak, wszystko zależy od kraju. W Polsce infrastruktura jeszcze jest nieco słaba, natomiast jeżeli sobie pojedziemy do Austrii, do Szwajcarii, infrastruktura jest przygotowana pod karawaning zimowy. Przede wszystkim przy drogach mamy zlokalizowane punkty, gdzie możemy spuścić wodę szarą, możemy sobie wylać fekalia ze zbiornika na fekalia, więc jest przygotowana infrastruktura. U nas no niestety jest tym problemem. Problemem również w Polsce jest troszkę infrastruktura pól kempingowych. Jak popatrzyłem sobie na mapę pól kempingowych czynnych w zimę, no to można je policzyć na palcu jednej ręki. Karawaning w Austrii istnieje od wielu, wielu lat. Są naprawdę resorty przygotowane, gdzie mamy termy, mamy baseny, mamy sauny, co jest też fajne, przy każdym stanowisku mamy odpowiednie suszarnie, czyli osobne, niewielkie pomieszczenie, gdzie stając sobie na danej parceli możemy wyciągnąć mokre ciuchy i nie składować ich w samochodzie, tylko w pomieszczeniu ogrzewanym. Więc no, bajka.
Szymon, ja Ci bardzo dziękuję za te informacje, one są dla mnie bardzo cenne. Natomiast teraz porozmawiam z Bartkiem. Z Bartkiem porozmawiam od strony praktycznej, czyli co się będzie działo, jak przyjdę z nart, cały w śniegu, z zmrożonym sprzętem, co dalej z tym zrobić. Więc idę teraz do Bartka. No, jestem już z Bartkiem. Szymon poszedł rozrywany przez klientów tutaj na targach w Nadarzynie. A z Bartkiem porozmawiam na temat tego, jak praktycznie wygląda jazda kamperem na narty, bo Szymon opowiedział o tych kwestiach technicznych, natomiast Bartek jako osoba, która zjadła zęby na kamperowaniu, opowie mi o tym i wam przede wszystkim o tym, jak rozwiązać rzeczy związane z codziennym życiem w kamperze w warunkach zimowych. Właśnie, Bartek, jak to będzie wyglądało? Przychodzę z tych nart, jestem cały w śniegu, jest zimno na zewnątrz i co, co dalej? Gdzie mam narty włożyć, gdzie wysuszyć buty, gdzie to wszystko przechowywać, gdzie ciuchy powiesić, jak to zrobić, na przykład w takim modelu jak tutaj jestem, albo w, w innych kamperach.
Tak.
Jak to, jak, jak, jak ty byś to widział?
Jacek, to ja zacznę generalnie od takiej e, głównej myśli przewodniej, że kamperować, karawaningować można również zimą. I ja jestem fanem zimowego karawaningu, zakochałem się w tym zimowym karawaningu i faktycznie Nadrzędną zasadą jest to, żebyśmy się nauczyli żyć, bytować w kamperze. Czy też latem, a absolutnie tym bardziej zimą. E, odnosząc się do tych kwestii, o których powiedziałeś, co zrobić, jak wrócę, jak zjadę bezpośrednio ze stoku do swojego kampera na kempingu, bo są takie resorty w Austrii, w Dolomitach, Szwajcarii, które pozwalają na zjechanie na nartach z mojego kampera bezpośrednio na stok i później po całym dniu szusowania, szusowania, przepraszam, na powrót również na nartach bezpośrednio do mojego kampera. Przede wszystkim musimy się dobrze zorganizować. Pomyśleć o tym, gdzie będziemy suszyć te mokre rzeczy, gdzie będziemy suszyć buty, gdzie będziemy składować narty. Ja aranżując i przygotowując swoje kampery dla swoich klientów na potrzeby zimowego karawaningu, przygotowuję to w następujący sposób. Część tylnia, garażowa, bo tak nazywamy część bagażową w kamperze, kolokwialnie mówiąc garażem, przygotowuję w sposób następujący. Kładę matę, wyścielam dno tego garażu specjalną matą gumową, która będzie absorbowała tą wodę ściekającą, która pozostanie na nartach po tym, jak zjadę ze swojego szusowania. Oczywiście zawsze po tym, jak wracamy z nart, otrzepujemy, odśnieżamy te narty, to jest naturalne. Natomiast jakieś drobinki tam zawsze zostaną, wtedy je mam spokojną głowę, że przy dodatniej temperaturze, która panuje w garażu, a zaraz o tym też powiem, ta woda mi po prostu nie zaleje tego garażu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jak wspomniałem przed sekundą, garaże mamy ogrzewane. Są wyprowadzone nadmuchy ciepłego powietrza, dzięki czemu możemy również w tej naszej narciarni zaaranżowanej w garażu kamperowym suszyć mokre ubrania. Jak to robimy? Bardzo prosty sposób. Rozwieszamy korek rozporowy od jednej ścianki do drugiej, na którym możemy wieszać mokre rzeczy nad wylotem tego ciepłego powietrza i one swobodnie sobie schną. Ponadto garaż pozwala na to, żebyśmy suszyli nasze mokre buty po jeździe na nartach elektrycznymi suszarkami, które wkładamy do butów i podłączamy.
Bo tam też jest prąd, tak?
Dokładnie tak. Tam też jest wyprowadzony prąd, gdzie podłączamy suszarki i suszymy buty. Kolejnym pomysłem, który ja wypraktykowałem i polecam moim klientom, to są specjalne maty gumowe.
A właśnie o to miałem zapytać, czy jest jakaś mata, bo wiadomo, że z butów, buty powiedzmy oczepiemy, możemy jeszcze miotełką, ale często jest tak, że między wiązaniami pod, pod płytami jest bardzo dużo śniegu i ten śnieg się stopi i teraz on gdzieś wypłynie.
Tak.
Jeżeli włożymy to na zwykłą podłogę, no nie bardzo.
Tak.
I więc co, jak sobie z tym radzić?
No, absolutnie masz rację. Na tą sytuację przygotow- przygotowujemy nasze kampery dla naszych klientów w ten sposób, że każdy kamper w wersji doposażenia zimowego wyjeżdża na zimowy karawaning ze specjalną matą gumową, którą po przyjeździe na miejsce docelowe wyciągamy na zewnątrz. To jest mata o większej powierzchni niż zwykła wycieraczka, na której swobodnie mogą nawet dwie, trzy osoby z załogi podróżującej stanąć w butach narciarskich, przygotować je do zdjęcia, strzepać śnieg, omieć je i schować wtedy dopiero do garażu. I również Na tej macie stojąc, swobodnie, zrobiąc te czynności, o których powiedziałem przed chwilą, możemy tak zwaną suchą stopą wejść bezpośrednio wtedy do kampera.
Mhm.
I pozwolę sobie tutaj jeszcze wrócić na chwilę do wypowiedzi Szymona, który powiedział, że nasze kampery są przystosowane do karawaningu zimowego również w taki sposób, że możemy zaoferować kampera z podgrzewaną podłogą. Także wtedy się już czujemy bardzo komfortowo, wchodząc faktycznie tą suchą stopą po ściągnięciu na zewnątrz butów narciarskich na ciepłą podłogę do kampera.
No to fantastycznie. To jak, jak widzicie w kamperze to, to jest lepiej niż w domu tak naprawdę, bo ciepła podłoga, wchodzimy do ciepłego miejsca, mamy własną nar- narciarnię, gdzie zostawiamy narty, gdzie zostawiamy buty, które się w tym momencie suszą albo z nawiewu, jaki jest w kamperze, albo dzięki temu, że podłączamy grzałki elektryczne, bo też tam mamy prąd. Także te rzeczy są rozwiązane, mo- można by powiedzieć, bardzo, bardzo fajnie. Ja za chwilę jeszcze, albo teraz właśnie w trakcie tej rozmowy też macie okazję obejrzeć e, kilka wersji kamperów, żebyście też zobaczyli, jak to wygląda. Natomiast jeszcze wam pokażę to, na co ja zwróciłem tutaj uwagę pod kątem narciarskim, tak jak ja bym to widział, co mi najbardziej by odpowiadało. Natomiast jakiego kampera wy wybierzecie, na jakim kamperem pojedziecie na narty, to już o, oczywiście od was zależy. Natomiast jeżeli nie macie własnego kampera, a chcielibyście spróbować e, tego typu wypoczynku, to oczywiście zapraszam tutaj do Bartka, który ma swoją wypożyczalnię i tak naprawdę to on mnie namówił i zaraził kamperowaniem, co wam serdecznie polecam, ponieważ Bartek w swojej, bo to ja już powiem, bo jemu może tak trochę nieskromnie, <laughs> tutaj on jest skromnym człowiekiem i nieskromnie by było się tak chwalić, ale wypożyczenie z kampera u Bartka wiąże się z tym, że nie macie żadnych ukrytych zagrożeń. Nie ma nic wpisanego małym druczkiem, wszystko jest kawa na ławę, dostajecie <clears throat> wiele ciekawych opcji, między innymi takich, że na przykład jeżeli będziecie jechali w takim a, okresie jak ja jeździłem, czyli latem, jesienią, a na przykład jest deska, prawda? Deska S U P na, na, na wyposażeniu, więc to jest...
Jest deska S U P z wiosłem i dodatkowo jeszcze kajak pneumatyczny trzyosobowy.
O, jeszcze kajak pneumatyczny, popatrzcie. A już mogę wam zdradzić, że w przyszłym roku nawet będzie możliwość, nie?
<laughs> Możesz, możesz.
<laughs> Będzie możliwość wypożyczenia e, rowerów u, u, u Bartka. Będą takie rowery e, dodatkowo do wypożyczenia, także zestaw będzie w pełni aktywny. Ale wracając do zimy. Jeszcze jedno pytanie takie zasadnicze, bo kamper to jest duży samochód, naprawdę się jeździ nim troszeczkę inaczej, jak nie troszkę bardziej inaczej niż samochodem osobowym. Trzeba się przyzwyczaić do gabarytów, trzeba się przyzwyczaić do tego, że ten kamper inaczej się zachowuje na drodze. No i co w przypadku, kiedy będziemy mieli śnieżną zimę? Co jeżeli chodzi o podjazdy w górach, jak to wygląda ze strony właśnie wypożyczalni?
Jacek, bardzo ważną kwestię poruszyłeś w tej chwili.
Naszym nadrzędnym celem jest bezpieczeństwo naszych załóg, które wypuszczamy w trasę naszym, naszymi kamperami. Dlatego w wersji karawaningu zimowego absolutnie nasze kampery wyjeżdżają na oponach zimowych klasy premium. Tutaj nie ma żadnych półśrodków i każdy kamper jest wyposażony w specjalne łańcuchy z certyfikatem dedykowane właśnie na Alpy, Szwajcarię i Dolomity. I to jest rzecz, która po prostu musi być spełniona i u nas ta rzecz jest dostarczana. Ja niestety z racji tego, że działam w branży karawaningowej, interesuję się tą branżą, słyszałem o niestety złych praktykach, że często firmy udostępniają klientom samochody na oponach całorocznych, mówiąc, że auto jest na oponie sezon- zimowej, przepraszam. Nie wyobrażam sobie czegoś takiego, żeby klient jadąc na narty nie dostał samochodu przygotowanego w oponę zimową i z łańcuchami na pokładzie.
Tak jak widzicie, będziecie bezpieczni, będziecie pewni tego, że dojedziecie nawet przy dużych opadach śniegu. Oczywiście pamiętajcie o tym, że takim samochodem dużym nie jeździ się jak osobówką, natomiast z takim wyposażeniem możecie być pewni, że bezpiecznie, z odpowiednią prędkością dotrzecie do waszego wymarzonego ośrodka narciarskiego. Ja już będę powoli kończył. Bartek, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Teraz mam tą okazję, żeby oficjalnie Bartkowi podziękować w, przy Was, przy takiej dużej e, widowni, za to, że zaraził mnie miłością do kamperów, za to, że umożliwił mi pierwszy raz w życiu, bo to były te, te filmy, które widzieliście, gdzie jeździłem kamperem, to był mój pierwszy raz. E, Bartek, ba- bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję, Jacek.
I nie zdradzę tutaj tajemnicy, że ta nasza współpraca będzie kontynuowana, że prawdopodobnie wkrótce ukaże się film kamperem na narty. Już faktycznie, kiedy pojadę na narty i będę mógł Wam pokazać, jak, ta, jak wygląda ten wyjazd kamperem w stricte warunkach zimowych. Mam nadzieję, że śnieg sypnie także na dole, że będę mógł to Wam pokazać. Ze swojej strony przekazać Wam informacje na ten temat, swoje wrażenia, jak to wygląda od strony praktycznej. Także jeszcze raz, Bartku, bardzo dziękuję, a Was zapraszam serdecznie na następne odcinki. Zapraszam do Bartka. Wszelkie dane y, związane z tym, z numerem telefonu, z adresem strony, z kontaktem do Bartka znajdziecie oczywiście poniżej w linku do tego, y, poniżej w opisie. Tam będzie link do, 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 do wypożyczalni, do strony Bartka. Także jeszcze raz dziękuję ślicznie i co? Do zobaczenia, Bartku, na nartach.
Jacek, ja również bardzo dziękuję za podjętą współpracę ze mną. To jest dla mnie naprawdę przyjemność i cieszę się, że mogłem Cię zarazić tym karawaningiem. Mam nadzieję, że będziesz miał dużo przyjemnych wrażeń z tego kamperowania i letniego, a tym bardziej zimowego.
To by było na tyle z, kara- z Caravan Show, tak? Caravan...
Tak, żegnamy się z Wami z Camper Caravan Show dwa tysiące dwudziesty pierwszy z Nadarzyna. Dzięki.
Trzymajcie się, cześć.